Minął rok. Znaczy, nie minął rok w momencie, w którym to nagrywamy, bądźmy w pełni transparentne.
Minął rok. Mhm.
Do roku jest siódmego listopada w momencie, w którym powstaje ten film, no to jeszcze dziewiętnaście dni, no prawie trzy tygodnie.
dziewiętnaście dni.
E, czy wtedy poszedł pierwszy film, czy wtedy powstał kanał?
Wtedy poszedł pierwszy film, bo kanał, kanał powstał wcześniej.
I powstał, ale... Nie, dwudziestego piątego powstał.
Tak?
Tak, mam wrażenie, że myśmy nagrały film i stworzyłyśmy kanał.
A! A, to w takim...
Wtedy już miałyśmy konto, już było wszystko. Ja gdzieś mam nawet screena, w sensie, czy mogę stworzyć, a ja mówię, tak.
Tak, bo w zasadzie fajnie by było powiedzieć całą genezę tego powstania kanału.
Oj, historia. His...
Ta, to była tak... <laughs> To jest... Tę historię będę opowiadać wnukom, jeżeli kiedykolwiek się doczekam. Um, więc y, to był wrzesień, wrzesień rok temu i to był taki śmieszny, śmieszny czas, kiedy zaczynał nam się ostatni rok magisterki, a Zosia właśnie skończyła swoją pracę. I ja pomyślałam wtedy, zażartowałam do niej, że już po tym jak oglądałyśmy BookTube'a, rozmawiałyśmy o książkach, że no teraz masz tyle wolnego czasu, że mogłybyśmy założyć kanał i gadać o książkach.
Mhm.
No i wiecie, heheszki, hihi, haha, ho, ho. I temat został. Tydzień później, pamiętam, równo tydzień później Zosia uraczyła mnie jakże wspaniałą wiadomością.
Ja musiałam przetrawić, odebrać ostatnią wypłatę w pracy.
Tak. <laughs> Uraczyła mnie jakże wspaniałą wiadomością. Mogę jutro zadzwonić. <laughs>
Brzmi niepokojąco.
A, stres level. To jest, pamiętam to do dzisiaj, a minęło tyle czasu, że Zosia się ze mną umówiła na rozmowę telefoniczną na piętnastą następnego dnia.
Myśmy jeszcze nie rozmawiały wtedy za dużo przez telefon.
Tak, mhm.
Te, teraz to już jest takie...
I to było, hej, sorry, że ci przeszkadzam.
Ale film nie wejdzie o czasie.
<laughs> Nie wejdź. No, no i pamiętam, że właśnie wtedy następnego dnia zadzwoniła, siedziałam sobie na huśtawce i ona, wiesz, bo ja myślałam o tym, co mi powiedziałaś i chciałabym założyć ten kanał. <laughs> I okazało się, że przez ten tydzień Zosia myślała i ja myślałam jednocześnie nad tym i już instynktownie tworzyłam jakieś scenariusze, filmy i w ogóle. I sobie tak myślałam. I ja w zasadzie czekałam na iskrę od ciebie. W sensie na to, no.
No i ale w, w drugą stronę ja też. I to się tak jakoś zgrało, że... No motor do działania był. Zwłaszcza, że to też ważne, dlaczego pomysł padł we wrześniu, a kanał startował w listopadzie.
Mhm.
Nie byłyśmy w tym samym mieście prawie przez ten czas.
Tak, ja byłam wtedy miesiąc w domu.
Mhm. I cały, cały pomysł, nazwa, e, pierwsza grafika, która wciąż u nas funkcjonuje, jeżeli ktoś by do nas zamailował, <laughs> ja została tam, ale te wszystkie takie podstawowe rzeczy, to pierwsze intro, to wszystko powstało wcześniej, e, cała tablica pomysłów. My wciąż mamy te tablice, nie wszystkie, nie, nie wykorzystałyśmy wszystkich tych pomysłów, potem weszłyśmy już w tę rutynę, więc to wszystko powstawało gdzieś tam za kulisami, no potem powstała nazwa, nazwa, która...
Trzy są tablice. Trochę nie.
E, Stworzona została, tutaj od razu oddaję, przez Basię, a potem została dokończona przez fakt tego, że słowotok z i, czyli słowotoki, a bardziej slowotoki, były wolnym <laughs> kontem na Instagramie. Więc ja mówię, ej Basia, to zostajemy słowotokami, bo jest nas dwie i jest wolne konto.
A ja tak, wow, ja wtedy na grillu rodzinnym, co ty tam robisz? Nic. <laughs> Projekty.
Plany. No i tak to się zaczęło. No i minął już no, prawie rok, e, odkąd założyłyśmy kanał i to była jazda bez trzymanki. To coś takiego, że tak jak powiedziałaś o tej iskrze, to ja sobie na początku myślałam, że ciekawe, czy w pewnym momencie się załamiemy i nam przejdzie i że nie, nie będziemy chciały dalej nagrywać, że to już stwierdzimy, że to nie jest dla nas.
Mhm.
I ja jestem zaskoczona, jak bardzo ważnym elementem mojego życia stało się to, co robimy. Jak bardzo dużą odskocznią od studiów, od pracy, od innych problemów stało się to, że ja wiem, że na przykład ten jeden dzień, który czasem jest trudno wepchnąć, na przykład nagrywki, montowanie, ogarnienie tych wszystkich pozostałych rzeczy, jak on dawał mi dużo satysfakcji, dużo ulgi, że jak robiłam to, to czułam, że jestem gdzieś tam w domu i że mimo tego, że lubię pozostałą część mojego życia, przynajmniej tak mi się wydaje, to że to jest taka właśnie odskocznia i coś, co, na co chcę poświęcać swój czas. Takie ultimate hobby. Chyba nigdy takiego nie miałam w życiu, więc to też dodatkowo na to wpływa.
O. No, z nas dwóch to ja byłam tym, którego, którą trzeba było ciągnąć, bo nie dlatego, że nie chciałam, ale mnie bardzo mocno przygniatał stres. I wielokrotnie miałam, o, kończymy, rzucamy, ja się nie nadaję, bez sensu, źle mówię, nie mówię. I, i w zasadzie ty cały czas spokojnie, przecież to nie są zawody, to nie jest coś...
Ja, ja, i tylko internalizowany stres na tych filmach i, i, i rączki dinozaura.
<laughs> Przecież nic się nie stanie, świat nie wybuchnie, nie pójdziesz do więzienia. Więc dla mnie to też było, to było niesamowite po prostu przeżycie, skok w głęboką wodę. I prawda jest taka, że bez ciebie nie dałabym sobie rady.
I bez ciebie też nie, więc...
Nie, nie, nie poszłabym tam. I jestem ci niesamowicie wdzięczna po tym roku, bo na, widzę, jak dużo się nauczyłam i że nadal mimo wszystko, oglądając filmy, montując, mam takie, o, widzę, Basia, jak się stresujesz i cały czas majtasz tymi włosami w tych reakcjach stresowych, przestań, ta grzywka dobrze leży. To mimo wszystko mam do siebie takie więcej, więcej pozytywnego wyciągam z tego niż negatywnego.
Mhm.
I, i rzeczywiście niesamowicie w to wsiąkłam i uwielbiam to robić. Każde takie mm, odkrywanie takich kolejnych kamieni milowych mnie tak cieszy. No zresztą moja reakcja na paczkę od Rebisa to po prostu...
Tak, to jest... Yy, bo to wiecie, tutaj też yy, my oczywiście gdzieś tam rozwijamy kanał, robimy różne rzeczy, no i wiadomo, że Wiedząc, w jaki sposób funkcjonują inni więksi twórcy, którzy mają większą, większą oglądalność, więcej widzów, no to to też inaczej wygląda, tak?
Mhm.
Wy, wy też na pewno jesteście tego świadomi, z tego też przynajmniej na przykład częściowo da się żyć. Więc dla nas takie pierwsze współprace, e, takie czysto właśnie książkowe, barterowe, to, to, to są gigantyczne skoki. To jest, jak ja trzymałam tę paczkę, tą pierwszą taką dużą paczkę, jaką dostałyśmy, w ogóle wydawnictwo Rebis, bardzo Wam dziękujemy też za zaufanie, za to, że, że, że doceniliście to, co robimy, bo to też jest w pewien sposób, sposób dostrzeżenia tego, e, o, oprócz tej strefy takiej stricte no, marketingowej, no bo my też dobrze o tym wiemy, e, to, to że niesamowite.
No. Mhm.
No poza tym jak Ci dawałam tę paczkę, a Ty mówię otworzyć, a ja patrzę na nią, od dwunastu godzin, godzin trzymam tę paczkę w bagażniku i powstrzymuję się wszystkim, a ona bierze ją ode mnie, <laughs> mogę ją otworzyć sama, a ja...
<laughs> Ale widzisz, no, entuzjazm ze mnie wypływał.
Nie no, ja, ja wiem.
Zresztą ja po prostu, um, wiedząc, że ta paczka jest u ciebie, czekałam z tymi nożyczkami i potem ją biorąc. Ale tak, rzeczywiście to, co się tutaj dzieje, to jest wspaniałe. I uświadomiłam sobie, że, że kanał stał się cholipka całym moim motorem napędowym do ostatecznego ułożenia sobie planu na życie. Bo yy, i to brzmi tak, tak strasznie właśnie yy, górnolotnie i w ogóle, ale w końcu odkryłam, że ja nie muszę zostać... Nie, bo to, to brzmi nieładnie i ja podziwiam wszystkich ludzi, którzy na przykład pracują w ośmiogodzinnym trybie, ale ja się bałam, że to nie jest dla mnie i nie wiedziałam, co robić. Bałam się, że utknę w takim marazmie, a kanał mi pokazał, że ja mogę robić to, co kocham, jednocześnie chodząc osiem godzin do pracy.
Mhm.
I całe te właśnie ścieżki, które podjęłam, prace, które podjęłam, to wszystko wynika z kanału i z tego, że po prostu otworzyłam się na to i, i znalazłam nowe te. Co oczywiście tu się sprowadza do tego, że ty też mi pomogłaś i, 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 i podsunęłaś mi te te. Um, I niesamowicie, o Boże, ten rok, ten rok to był tak dziwny rok.
No dlatego mówię, jazda bez trzymanki.
<laughs> No.
Ja tutaj też nawiązując do tego i za co ja jestem Ci mega wdzięczna, już jak tak lecimy koncertem życzeń i podziękowań, tu będzie ich więcej, możecie czekać, e, to, to dużo też takiej cierpliwości.
<laughs>
E, Ja, ja, mój największy problem, zwłaszcza na początku, jak nagrywałyśmy, jeszcze słuchajcie, nie mieliśmy lampy, można wrócić do tych filmów, widać też ten, no cały ten stres wypływający i to wszystko, ten bliski kadr, żebyśmy się widziały, teraz już jest trochę łatwiej.
Ojej.
E, to, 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 to wszystko wynikało z takiego też poczucia bezpieczeństwa, że Wchodząc przed kamerę, ja zanim zaczęłyśmy kanał, ja wciąż mam z tym problem, ja jestem jak ten zając na środku drogi, co staje jak świecisz na niego światłami i czeka na śmierć, jak ktoś wyceluje we mnie kamerę. Jak mnie raz na studiach zmusili do takich filmowych bez kontroli e, mojej, że ja tego nie widzę, nie widzę, co się dzieje, bo zawsze się lepiej odnajduję po tej drugiej stronie e, kamery, czy po drugiej stronie tam mikrofonu, e, to, to inni nakręcili, ja wyglądam po prostu jak ten przestraszony królik. Ja nie wiem, gdzie ja mam patrzeć, ten obiektyw mnie po prostu niszczył. E, I ja, ja widzę te zmiany, widzę tą, tą stronę, ale to, to, to też za to jestem Ci ogromnie wdzięczna, bo dzięki Tobie przez cały ten czas ja czułam, że jestem w stanie bezpiecznie pokonywać kolejne te takie progi, kolejne te takie stresy. Nauczenie się tego, to brzmi śmiesznie, ale nauczenie się tego, że patrzysz na swoją mordkę do trzydziestominutowego filmu przez cztery i pół godziny i musisz na nią patrzeć, no bo musisz to wszystko zmontować, to, to jest szkoła, to w pewnym momencie staje się naturalne, tak jak słuchanie swojego głosu.
Mhm.
No, miałyśmy doświadczenie na studiach, że głosu musiałyśmy się już wcześniej przez to przejść, ale ja pamiętam na pierwszym roku, że było takie eee, co?
Ja tego brzmię?
To...
Współczuję wam.
E, I z twarzą jest tak samo. Człowiek się jej uczy i potem jak już też się opatrzysz swoją twarzą, to to się przekłada na pewność siebie w innych sytuacjach życiowych.
Mhm.
Jest ci łatwiej, zwłaszcza jeżeli właśnie czujesz jakiś taki dyskomfort w przypadku, no właśnie nagrywania, robienia zdjęć, bo każdy z nas ma taką w dobie Instagrama, w dobie internetu, w dobie retuszu i tego wszystkiego, to, to naprawdę czasem jest trudno popatrzeć do siebie i powiedzieć, no hej, lubię cię, jesteś spoko mordką, mogę z tobą żyć, nie?
No.
Więc to du- duży, duży wkład kanału, no ale to też wpływają nasi widzowie w dużej mierze. E, jesteśmy, myślę, że mogę powiedzieć za nas obie, tak po prostu zszokowane tą ilością dobrej energii, radości, e, waszymi komentarzami, które po prostu ja jak czasem czytam, to mam łzy w oczach, bo jest to tak ciepłe, tak wspaniałe, e, i to, że wy też tworzycie tę społeczność, dzielicie się swoimi przemyśleniami, to jest taka druga strona tego medalu.
Mhm.
Ale no chyba na ten moment przynajmniej, póki jeszcze poza tymi tajemniczymi łapkami w dół, które też nas stresowały na początku.
<laughs> Ojej, tak.
Ustaliłyśmy, że to jest moje drugie hejterskie konto. Ja tam przychodzę, żeby je postawić. E, ale wiecie, pierwsza łapka w dół to był taki...
Prze- przeżywałam mocno.
No, ale to, to w ogóle było, wydaje mi się, że pod...
No.
E, czy to nie było pod y, tą książką feministyczną?
Po trzydzieści sekund?
Tak, po trzydzieści sekund. I wtedy też, też było inaczej, że sobie tłumaczyłyśmy, że ktoś przyszedł do niego, nie trafił ten temat.
Tak.
To jest oczywiście w porządku, łapki w dół są oczywiście w porządku, ale wiecie, ten pierwszy, pier-, pierwsza łapka w dół, pierwszy hejterski jakiś komentarz, to jeszcze nam się nie zdarzyło, ale no to, to jest, to jest trudne, więc na ten moment, w momencie, w którym mamy tak dużo dobroci, tak dużo radości, pozytywnych myśli na kanale, to ja myślę, że lepszych widzów nie mogłyśmy sobie wymarzyć.
Mhm. E, ja myślę o wczoraj, gdy byłam na zjeździe studenckim I to było wczoraj? Tak, to było wczoraj i wysłałam Ci komentarz pod ostatnim jakby, e, komentarz o treści, że to jest, że jakby jest najlepszym kontentem na polskim BookTubie. I ja miałam szklanki w oczach, siedząc na tym zjeździe i słuchając pani profesor o jakichś tam dziwnych rzeczach. <laughs>
Lubię moje studia, wiem, co się na nich dzieje.
Dokładnie. Po prostu to, jaką dawkę pozytywnej, motywującej energii dają te komentarze, to jest dla mnie coś niesamowitego i, i to jest motywacja dla mnie, gdy czasem się poddaję, bo mam gorszy okres i po prostu stwierdzam, że nie dam rady. I nagrywam jakiś materiał i wiem, po prostu czuję, że dałam z siebie najgorsze, co mogłam, że jestem beznadziejna na tym, tym. Nie chcę na, nawet na siebie patrzeć, zmontowałam, nawet do tego nie wracam. A wy potem piszecie um, na przykład, że, że dziewczyny, wyluzujcie troszkę, albo e, spokojnie, jesteście świetne i coś takiego. To to jest takie, czuję po prostu ciężar zdjęty z, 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 z moich pleców, chciałam powiedzieć z moich skrzydeł, nie wiem dlaczego, e, może dlatego, że patrzę na ciemkę, e, że nie muszę być idealna, żeby być zaakceptowana i to jest, to jest cudowne.
Kolejna, kolejna nauka, taką, którą wydaje mi się, że pewnych rzeczy nie da się nie wyrobić z autopsji.
Mhm.
No, każdy ma inne źródło i fajnie, żebyśmy znajdowali właśnie takie ostoje w swoim życiu. No, dla nas taką bardzo dużą ostoją jest właśnie kanał. Śmieszne, bo przez to, że eksponujesz się na zewnątrz, każdy może to zobaczyć i to jest w pewien sposób takie przerażające, jak czasem o tym pomyślisz. Ostatnio usłyszałyśmy, usłyszałyśmy e, pierwszy raz, jak ktoś mówi o nas na filmie. I to było najbardziej creepy uczucie świata, typu ktoś coś, jeszcze jak to jest słowo pisane, to jest takie przyzwyczajone, że no ktoś przychodzi albo wspomina na Instagramie, czasem ktoś się odzywa albo udostępnia, co jest ogromnie znowu miłe, że na przykład chce powiedzieć swoim znajomym, że nas ogląda, to jest wow.
Tak. To było takie dziwne. Okej. Mhm.
E, ale jak, jak ktoś mówi coś takiego, a ja...
Kochane. Jak, jak usłyszałam właśnie, że o, filmik pojawił się u dziewczyn y, słowotoki, to ja tak, o Boże, my realnie istniejemy w tej przestrzeni.
<laughs> Jesteśmy prawdziwe.
To nie jest fake. Tak, ci ludzie są prawdziwi, bo to często o tym zapomnieć, zwłaszcza w dobie hejtu, że ci ludzie są prawdziwi, ale właśnie w ten pozytywny, że my istniejemy i realnie robimy coś w tej przestrzeni.
No. Tak. Nie, my czekamy, czytamy. Czasem też jak nie odpowiadamy od razu na komentarze, to jest bardziej rzecz tego, że zależy nam na tym, żeby się skupić na każdym z tych komentarzy, żeby przeczytać dokładnie, o czym piszecie, zwłaszcza, że i to bardzo lubimy, te komentarze są czasem bardzo rozbudowane, dostajemy długie wiadomości i no po prostu też y, czasem no one przychodzą <laughs> tego samego dnia, kiedy film pójdzie, już jest późno, więc żeby złapać trochę oddechu i na spokojnie potem odpowiadamy.
Mhm. O, uwielbiam.
Też staramy się dzielić, bo sobie czasem wyrywamy te komentarze.
<laughs> Walczymy o nie.
Nie ukrywa, nie, nie ukrywamy, no czasem są takie, które odpisujemy wspólnie, ale no dzielimy się tym, kto, kto akurat odpowie na ten komentarz i kto dostanie ten przywilej. Nie zawsze wynika to z tego, że akurat piszecie o tej książce, o której dana z nas mówiła, to wtedy to jest takie, okej, to jest do Basi lub Odpuszczę, <laughs> ale, ale yy, no czasem są, czasem są walki i sobie zostawiamy wzajemnie komentarze. Stąd są czasem te przestoje, ale żebyście nie myśleli, że my czegoś nie, nie czytamy, nie ten, wszystko, wszystko czytamy, na wszystkim się skupiamy i wszystko nas bardzo cieszy. I y, najróżniejsze też rady, które dostałyśmy. W ogóle y, poza taką społecznością po prostu osób, które nas oglądają, to e, no, mamy na razie też dosyć, dosyć bardzo pozytywne doświadczenia z innymi twórcami. E, też jeśli chodzi o, o Bookstagram. E, to, to jest super, że, że bardzo też cieszymy się i jest to niezwykle duża satysfakcja, kiedy inni twórcy też możemy z nimi porozmawiać, bo to jest też troszeczkę na innym poziomie.
Mhm.
To jest tak, że oni też robią pewne rzeczy, też są od tej strony takiej naszej, no i poza tym możemy się wymieniać tymi doświadczeniami. Także to też jest fajne, jak bycie tą częścią znowu tej dużej społeczności. Niesamowita sprawa. Także kurczę, minął rok. E, zastanawiałam się przez chwilę nad e, tymi założeniami. Myślałam, że co będzie po roku. Powiedzmy nie w listopadzie, ale powiedzmy tak w styczniu <laughs> zaczęłam myśleć, co będzie w listopadzie. E, I myślę, że no miałam różne jakieś tam założenia i podejrzenia, ale szczerze powiedziawszy, jak teraz je sobie jakoś tak w głowie porównuję, to myślę, że jest idealnie, jest tak, jak powinno być. Zawsze mogło być inaczej, zawsze mogło być, nie wiem, mogłyśmy mieć więcej subskrypcji, więcej komentujących, szerszy, nie wiem, zasięgi na Instagramie, ale e, jest dobrze i, i, i to jest super.
Mhm.
I myślę, że poczucie takie po roku tego, że to jest dobrze wykonana robota i satysfakcja to jest <laughs> najważniejsza sprawa. I tak się cieszę, że rzadko mi się zdarza, chociaż zdarza mi się oczywiście czuć jakieś takie parcie na szkło. Jeszcze, jeszcze jeden subskrybent, jeszcze jeden do kolejnej setki. Gdzie jest ten tysiąc? Dlaczego odszedłeś?
<laughs> O!
Widziałem, widziałem jak trzy razy kliknąłeś subskrybuj i odsubskrybuj tego samego dnia. Ja to widzę.
Widzimy to wszystko.
Nie no, w większości nie widzimy, ale jak ktoś publicznie subskrybuje, to czasem się zdarza i coś przeskakuje, ale yy, no to jest super. Każda osoba, która przychodzi, jest przecudowna i wydaje mi się, że po roku nie mogłam sobie was wymarzyć ani więcej, ani mniej, bo jest idealnie.
Mhm. Ja tak samo. Z jednej strony oczywiście jest to jakieś o, tysiąc subskrypcji i w ogóle dalej, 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 ale z drugiej strony niesamowicie podoba mi się kameralność tego kanału.
Hmm.
To, że mamy tutaj swoich ludzi, e, was, których e, ja już kojarzę mniej więcej e, i jakoś się tak dzielimy doświadczeniami, książkami, e, które czytamy i ktoś do nas pisze, żeby pokazać nam swoje półki, jakie książki kupił i, i, i po prostu kojarzymy. I to jest niesamowite, że, że podoba mi się, że mamy takie grono, na które zawsze możemy liczyć. I to jest niesamowite.
Tak, choćby, choćby no wiecie, to, to jest tak, że my, my nie mamy takiego kontaktu z wami, jak wy macie z nami, jeżeli chodzi o obcowanie z danym medium, ale to, to nie znaczy, że to jest jakieś dla nas bardziej anonimowe, tak?
Mhm.
Nawet jeśli My widzimy, nawet mając w głowie tylko liczbę, powiedzmy, wyświetleń, w porównaniu do liczby komentarzy, tak jak powiedziałaś, no kojarzymy już też część osób, to nawet jeżeli ja nie znam imion tych ludzi, nie, nie wiem, kim są, ale cieszę się, że są, że przyszli, zostawili łapkę w górę, e, łapkę w dół też.
Mhm.
<laughs> E, I że są tutaj, że odwiedzają i że mają jakąś też, no, no, oczywiście też najciekawiej jest, jak mają jakąś opinię na ten temat, choćby właśnie tą łapką w dół, bo wtedy mogę się przynajmniej zastanawiać, dlaczego?
Tak.
<laughs> Ale to, to, to bardziej na takiej zasadzie, że, że czuć, czuć tych wszystkich ludzi wokół i to jest wspaniałe. I y, może jest tu ktoś, ktoś, kto jest od samego początku. Znaczy, no może nie od <laughs> dwudziestego piątego listopada, bo wtedy podejrzewam, że jestem tu ja i ty i, i moja mama.
<laughs>
<laughs>
Pozdrawiamy.
Więc, więc to, to, to jest taka opcja, ale ktoś z Was może jest, nie wiem, od grudnia albo od stycznia. Dajcie znać, ile miesięcy już słowotokujecie razem z nami.
Dokładnie. Ja mam teraz zacierz. Zacierz za każdym razem, jak słyszę słowo słowotok w jakiejś randomowej konwersacji albo widzę w jakiejś randomowej tekście jakieś słowo, to tak sobie myślę, <laughs> słowotoki. To my.
To my.
I też może już na koniec um, chciałam powiedzieć e, anegdotkę, że jak nagrywałyśmy pierwszy film, to nagrałyśmy chyba godzinę i nagrałyśmy go bez dźwięku.
Tak, to był jeszcze czas aparatu z mikrofonem.
To było piękne.
I nagrałyśmy to drugi raz. To jest ten pierwszy wrap-up i on jest równo nagrany drugi raz i może dobrze, że nagrałyśmy go drugi raz, bo za drugim razem on wyszedł zdecydowanie lepiej.
Było lepiej, tak.
No.
I to były najkrótsze moje włosy, jakie kiedykolwiek zobaczycie. I moja jedy- w życiu i moja jedyna refleksja w notatkach, które wspólnie zrobiłyśmy z Zosią, moja jedyna refleksja to było to, że po roku odkryłam, że dobrze mi w każdym kolorze włosów.
W życiu, na zawsze.
<laughs>